Czy od antykoncepcji wypadają włosy? Samo przyjmowanie antykoncepcji, jeśli jest dobrze dobrana, nie powinno być bezpośrednią przyczyną wypadania włosów, ale antykoncepcja ma wpływ na włosy, każda inny, więc temat antykoncepcji należy rozpatrywać indywidualnie. Przykładowo antykoncepcja dwuskładnikowa najczęściej pozytywnie wpływa na wzrost włosów, jednak jej odstawienie najczęściej wiąże się z czasowym wypadaniem włosów, które na szczęście jest odwracalne. Natomiast wkładka hormonalna, tak zwana spirala, może przyczynić się do nasilenia łysienia androgenowego, jeśli jesteś do niego predysponowana. Dotychczasowe badania wskazują również na ryzyko czasowego wypadania włosów u kobiet z wkładką hormonalną. Dotyczyło to jednak bardzo małej grupy kobiet, żeby mówić o zasadzie. Jeśli chodzi o wkładkę niehormonalną, to najnowsze publikacje wskazują na ryzyko zaburzeń mikrobiomu pochwy i zwiększone ryzyko infekcji, a jak pamiętasz z poprzednich moich filmów, każda infekcja organizmu może przyczynić się do zaburzenia wzrostu włosów. Dodatkowo antykoncepcja niehormonalna poprzez nasilenie krwawień może przyczynić się do niedoborów żelaza i ferytyny, więc warto wziąć to pod uwagę, gdy masz tego typu problem.